Twoja lojalność wobec starego życia blokuje Ci wyższe zarobki. Cześć, witam z powrotem na moim kanale i dzisiaj będziemy rozmawiać o lojalności wobec naszego starego życia, które jest właściwie blokadą na nasze nowe życie. Zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Tak jak powiedziałam, dzisiaj zajmiemy się tematem poczucia lojalności, poczucia tego, że my musimy gdzieś tam w środku pozostać lojalni do naszego środowiska, w którym gdzieś tam dorastaliśmy na przykład. To jest, wiecie, tak, że mamy jakąś drogę do przejścia i są pewne etapy. I generalnie to jest tak samo jak z ludźmi, że czasami musimy pożegnać osoby, które już do tego naszego życia nie należą. Mówię tutaj nie tylko o toksycznym partnerze, o toksycznej relacji, czy o relacji z partnerem, który zupełnie nie jest na tej samej wibracji, na której my jesteśmy, mamy zupełnie inne cele, wiecie. To też nie musi być tak, że związek się kończy tylko i wyłącznie z jednego powodu, bo jest toksyczny. Absolutnie nie. Często też ludzie rezygnują z relacji przez to, że w pewnym momencie ich drogi się rozchodzą. I to jest jak najbardziej okej, dlatego że niektóre osoby poznajemy na jakąś część naszego życia, a niektóre osoby poznajemy do końca naszego życia. I czasami naprawdę trzeba powiedzieć pa danej osobie, żeby zrobić krok do przodu, żeby pójść naprzód i czasami tak samo trzeba się pożegnać z okolicznościami i ze starym życiem, żeby pójść naprzód. Załóżmy, że teraz byś wyszedł, wyszła na ulicę i zrobiła taką sondę uliczną i zapytałabyś się przypadkowej osoby, czy chciałaby zarabiać miesięcznie daną dużą kwotę pieniędzy. Odpowiedź na pewno by brzmiała tak i generalnie większość osób ma takie pragnienie i chciałaby zarabiać jakieś tam większe sumy. Nawet jeżeli mm, dana osoba zarabia w porządku, jest w stanie się utrzymać, no to gdzieś tam w głowie miałaby takie marzenie o tym, że no chciałaby jeszcze więcej, że no na przykład, nie wiem, chciałaby za granicą mieszkać, albo e, chciałaby mieć własny biznes, a na przykład pracuje gdzieś tam w korporacji, tak? Ale chciałaby, no ma w głowie gdzieś tam, że chciałaby mieć ten własny biznes mm, i chciałaby, żeby to było jej, to był jej sposób na życie. No ale tutaj na chęciach w większości przypadków po prostu się kończy. I dlaczego tak się dzieje? No oczywiście powodów może być wiele, ale jednym z nich jest właśnie ta lojalność wobec starego. Generalnie jeżeli cofniemy się w czasie i zapytamy się na przykład naszej babci o to, jak kiedyś funkcjonowały takie sprawy, możemy nawet otrzeć się o taki przykład, gdzie jeżeli osoba, jakaś powiedzmy młoda dziewczyna z danej rodziny, zrobiła coś ponad standard i na przykład zdecydowała się na wyjazd do większego miasta albo na jakąś inną pracę niż generalnie był, było to w standardzie, to była określona jako taka osoba, która jest nawet powiedzmy obrazą tej rodziny. Nawet to było postrzegane jako taki wstyd dla rodziny, jako taka obraza, że przecież, że przecież tak nie można, że przecież tak się nie robi, że ale jak to? Nie, nie wińmy naszych rodziców, że gdzieś tam przekazywali nam jeszcze może nie zupełnie już takie wzorce, bo wiadomo, że to też się przekształca z biegiem czasu, ale gdzieś tam jeszcze troszkę Mieli to w głowie, że jednak powinni zostać w tej bezpiecznej strefie, w której gdzieś tam na przykład udało im się znaleźć jakąś pracę, tak, na etacie i i gdzieś tam mają te miesięczne wynagrodzenie, wiedzą, że to jest stałe, że co miesiąc taka sama kwota przychodzi, więc gdzieś tam dla nich jest takie bezpieczne, bezpieczne miejsce, wiecie, oni wiedzą, co się wydarzy. Wiadomo, że chcieliby czegoś więcej, ale generalnie to inni ludzie mają gorzej, więc dlaczego ja w ogóle miałabym czelność prosić o coś więcej? Właśnie takie przekonanie jest utarte w społeczeństwie i chciałabym Ci poinformować, że to, że pragniesz czegoś więcej, nie jest niczym złym. Wiele razy w swoim życiu, i założę się, że Ty też, usłyszałam takie mm, zdanie w moją stronę, że inni mają gorzej. To zdanie może być bardzo krzywdzące i teraz uwaga, bo ja nie mówię tutaj o niedocenianiu tego, co mamy, bo wiadomo, że e, jeżeli Ty masz na przykład piękny dom, to ten dom jest czyimś marzeniem. Jeżeli masz, powiedzmy, średniej klasy samochód i narzekasz, że on nie jest lepszy, to wiadomo, że ten samochód jest marzeniem jakiejś innej osoby. Jeżeli na przykład e, masz e, ubrania ciepłe na zimę, tak, bo jest, nie wiem, minus dziesięć stopni i Ty po prostu masz ciepłą kurtkę i czapkę, bo masz na to fundusze, żeby sobie taką czapkę i, i kurtkę kupić, a inni nie mają tych funduszy i innych ta czapka i ta kurtka jest marzeniem, wiadomo. I trzeba być wdzięcznym za to, co mamy. Ale to nie jest nic złego pragnąć czegoś więcej. Jest to bardzo jeszcze kojarzone z takim materializmem i z takim byciem samolubnym, jako generalnie posiadanie czegoś więcej niż ponad stan i pragnięcie czegoś więcej ponad stan jest kojarzone jeszcze z takim, że ona jest samolubna, że ona jest materialistką, że ona nie docenia tego, co ma, jest niewdzięczna. Mogę doceniać to, co mam i być wdzięczną za to wszystko, co jest w tym momencie i cieszyć się z każdej chwili, z każdego momentu, że siedzę w ciepłym domu, że mam co zjeść, że mam co ubrać i jak najbardziej powinniśmy to robić, bo gdy nie będziemy tego robić, nie będziemy w stanie nic otrzymać więcej. Musimy być zadowoleni i musimy być wdzięczni za to, co mamy w tym momencie, żeby móc otrzymać coś więcej. Natomiast chęć i dążenie do posiadania czegoś więcej jest jak najbardziej okej. Kiedyś jeździło się konno, kiedyś nie było nawet samochodów, później pojawiły się samochody, teraz są samochody elektryczne i generalnie ludzie korzystają z technologii, która się pojawia, tak? Wszystko idzie do przodu. Wiemy, że do siódmego roku życia programuje nas nasze społeczeństwo. Mamy wiedzę, że możemy przeprogramować swój umysł, mamy wiedzę, że możemy zmienić swoje życie. Mamy wiedzę, jak na wiele tematów i spraw mamy wpływ bezpośredni. Nawet mamy już wiedzę na temat tego, że organizm ludzki potrafi się sam uzdrawiać.
I słuchajcie, dlaczego by z tego nie skorzystać? Kiedyś tak, nie było elektrycznych samochodów, dzisiaj są i ludzie nimi jeżdżą i Ty tak samo możesz się przesiąść na elektryczny samochód i skorzystać z wiedzy, którą już masz dookoła. Załóżmy, że jesteś osobą ambitną i chcesz coś zrobić ponad stan, ponad standard. I teraz tak, generalnie po pierwsze, może Cię trzymać bardzo mocno ta lojalność wobec starego życia, czyli na przykład stara praca, z której nie chcesz zrezygnować, bo jest bezpieczna, ale też starzy znajomi, słuchajcie, stare środowisko. I to nie jest nic złego robić coś więcej niż inni. I tak jak powiedziałam wcześniej, czasami musimy się po prostu pożegnać z tym, co już nam nie służy. Musimy się pożegnać z tym, co nie jest zgodne z naszą najwyższą wersją siebie. I to jest konieczne dla naszego rozwoju. Bardzo, bardzo dużo osób w dalszym ciągu marnuje swój potencjał przez to, że nie rezygnuje z obecności osób, które nie powinny już być w ich życiu. I to nie będzie tak, że ta osoba sprawia, że Wy jesteście super szczęśliwi, sprawia, że czujecie się dobrze, że czujecie się lepiej, że czujecie się zainspirowani i Wy musicie tej osobie powiedzieć cześć. Nie. Wy musicie powiedzieć cześć, w sensie pa, <laughs> osobie, która sprawia, że czujecie się gorzej. Osobie, która sprawia, że czujecie się zdołowani, że nie macie motywacji do działania. Osobie, przy której nie czujecie, że chcecie coś więcej. Jeżeli spędzacie czas z osobą, która nie jest dla Was dobra, nie będziecie się czuć zainspirowani. Można łatwo poznać, że kiedy idziesz na spotkanie z jakąś koleżanką i wracasz do domu i czujesz się w sumie zmęczona, pozbawiona chęci do życia i jakiego, jakiegokolwiek pomysłu do działania, to nie jest osoba dla Ciebie. A jeżeli wracasz z tego spotkania i jesteś zainspirowana, masz więcej chęci do działania, jesteś nabuzowana pozytywną energią, pomysłami i generalnie czujesz się dobrze, to jest osoba, z którą powinnaś spędzać czas. Nie mówię już, słuchajcie, nawet o tym, że kiedy zaczynamy robić coś więcej, to stajemy się obiektem zainteresowania, tak? Czyli inni os- inne osoby nas wytykają palcami albo wymyślają jakieś historie na temat naszego życia, czyli na przykład powiedzmy, że udało Ci się coś osiągnąć i te osoby nie mają pojęcia, jak do tego doszedłeś, natomiast wymyślą swoją historię, jak udało Ci się to osiągnąć i będą tą historię rozprzestrzeniać jako prawdę o Tobie. Ale ta prawda nie będzie miała z Tobą nic wspólnego. Często też ludzie nie chcą zrobić tego kroku, bo nie chcą odejść od tych starych znajomości, nie chcą odejść od starego miejsca pracy, bo przecież jest im tak, tak bezpiecznie tam. I boją się strasznie to zrobić, bo czują lojalność wobec starego życia. Przecież ja nie mogę tego zrobić. Przecież ja nie mogę tego zrobić, ja nie mogę tym ludziom tego zrobić. Co oni beze mnie zrobią? Inni ludzie mają jeszcze gorzej, a ja wymyślam. Nie mogę tego zrobić, bo będę samolubna. Nie mogę tego zrobić, bo zachowam się nie w porządku, bo stanę się człowiekiem powierzchownym, który zwraca tylko uwagę na rzeczy materialne. Przekonania przekazane Tobie przez inne osoby są przez Ciebie pielęgnowane i utrzymywane w Twojej głowie. Natomiast nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Dlatego, że w rzeczywistości, w realnym świecie nic Ci nie stoi na przeszkodzie. Tylko Ty jedynie wymyślasz sobie te przeszkody. Może dlatego, że Dzięki temu, że wymyślasz sobie przeszkody, nie musisz robić kroku do przodu. I to z kolei również jest bezpieczne. Chciałabym, żebyś wyniósł z tego filmu, że pragnienie czegoś więcej to nie jest, ty nie robisz nikomu krzywdy. To, że pragniesz czegoś ponad standard, że pragniesz dla siebie lepszego jutra, lepszego życia, że chcesz zarabiać ze swojej pasji, bo to jest możliwe, to nie jest czynienie krzywdy drugiej osobie. Nie czynisz zła swoimi sukcesami zawodowymi. Ludzie, mam wrażenie, że wychodzą z takiego założenia, takiej gry zero-jedynkowej, że żeby, żebym ja coś dostała, to ty musisz coś stracić. Nie wiem, wy myślicie, że tutaj jest jakieś ograniczenie, tak? Jakiś limit, że tutaj nie starczy dla ciebie pieniędzy na przykład, tak? Ktoś potrzebuje pomocy, a ty komuś tej pomocy nie udzielisz, bo jak ty tej pomocy udzielisz, to ta osoba będzie miała lepiej niż ty i wtedy ty, nie wiem, ty już jesteś na straconej pozycji, bo ty już tego nie osiągniesz, bo ta osoba zajmie twoje miejsce. Wyjdź z takiego pomysłu w swojej głowie, że y, życie to jest gra y, zero jeden. Tutaj to, co dajesz innym, otrzymujesz w zamian. I na tym świecie nie ma ograniczeń. Teraz takie ćwiczenie, które pomoże Ci zidentyfikować blokadę w Twoim umyśle. Więc tak, pomyśl sobie, że teraz miałbyś, miałabyś zrobić coś, co spowoduje, że wyjdziesz przed szereg. Czyli na przykład, nie wiem, spełnisz jakieś swoje e, założenie, na przykład finansowe, zaczniesz zarabiać daną określoną sumę, którą gdzieś tam masz w głowie, którą naprawdę chciałbyś, chciałabyś zarabiać, albo spełniłabyś jakieś inne marzenie i w tym samym wyszłabyś przed szereg. Pomyśl o tak abstrakcyjnej rzeczy, która miałaby się wydarzyć, że aż jeżeli miałbyś powiedzieć o tej rzeczy osobom, które są mało ambitne, to czujesz takie uczucie jakby w środku, takie poczucie, mm, że jesteś żałosny. Pomyśl o tak abstrakcyjnych rzeczach. Załóż, że to miałoby się jutro wydarzyć i generalnie osoba albo sytuacja, która przyjdzie Ci do głowy, to jest właśnie ta blokada. Powiedzmy, że Twoim marzeniem jest praca, nie wiem, na Islandii, tak? I jutro dostajesz propozycję pracy na Islandii i masz się wyprowadzić i polecieć na Islandię i zacząć tam pracę. Masz wszystko załatwione i po prostu musisz tam polecieć i przychodzi Ci do głowy na przykład taki hamulec albo jakaś osoba, która mogłaby coś o tym złego powiedzieć, to dokładnie ta osoba przekazała Ci niesłużące Ci przekonania. Nasze stare przekonania są fundamentem do tego, że nic się w naszym życiu nie zmienia. Jeżeli Ty pragniesz jakiegoś lepszego życia, ale w głębi duszy to jest dla Ciebie zupełnie nienaturalne, bo Ty przecież przynależysz do zupełnie innej rzeczywistości, do zupełnie innego życia, do zupełnie innej grupy ludzi. Ty przecież na co dzień masz kontakt z zupełnie innym mentalem ludzi. Ro- rozmawiasz na co dzień z innymi osobami, które mają inne priorytety niż Twoja grupa docelowa.
To, to jest Twoja rzeczywistość, więc Ty nawet jeżeli myślisz sobie o tym, że chciałabyś, nie wiem, być wielką aktorką hollywoodzką, ale Ty przecież w zupełnie innym środowisku się obracasz, tak? To to są Twoje przekonania, to jest Twoja prawda. Więc dopóki nie zmienisz swojego przekonania i dopóki to, że Ty możesz się stać hollywoodzką aktorką, nie stanie się dla Ciebie naturalnym przeczuciem, naturalnym odczuciem, że Ty faktycznie jesteś do tego zdolna, że Ty faktycznie możesz to zrobić, to nic się nie zmieni. A żeby mieć takie poczucie, musisz pożegnać niektóre osoby, musisz przestać spotykać się z niektórymi osobami, ograniczyć kontakt, bardziej otaczać się w środowisku osób, które osiągnęły już jakiś sukces. Nie mówię już nawet o aktorach, oczywiście super, jak najbardziej, ale generalnie ludzie, którzy osiągnęli sukces, dla nich to nie jest nic dziwnego, że Ty pragniesz czegoś więcej, bo oni już to osiągnęli, oni wiedzą, że to jest możliwe, więc Ty się nie bój mówić głośno o swoich pragnieniach, nie bój się głośno mówić o tym, e, jakie masz założenie w głowie. Dla osób, które osiągnęły sukces, to nie będzie żałosne. Dla osób, które osiągnęły sukces, które zarabiają bardzo duże pieniądze, mają swoje firmy, to nie będzie żałosne. To będzie żałosne dla ludzi, którzy nie robią nic. I Ty dokładnie z takimi osobami nie powinnaś, nie powinieneś się spotykać w drodze po swoje. Kolejną sprawą jest poczucie winy wobec otoczenia. Uświadom sobie, że zmiana nie ma nic wspólnego ze zdradą. Ty, podejmując jakąś decyzję, że zmieniasz coś w swoim życiu, nie zdradzasz nikogo. Ty nie jesteś samolubną materialistką, która myśli tylko o sobie. Nie. Ty masz prawo podejmować decyzje sama za siebie, dotyczące swojego życia, bo to, to, to jest Twoje życie. Nikt za Ciebie tego życia nie przeżyje. Jeżeli Ty podejmiesz taką decyzję, to to Ty będziesz do końca życia pracować na etacie w firmie, która Cię nie zadowala. To Ty do końca życia będziesz zarabiać sumę pieniędzy, która nie pozwala Ci co miesiąc podróżować po świecie. To jest Twoje życie i Ty podejmujesz za nie odpowiedzialność. Więc przestań utożsamiać się z jakąś grupką osób, które spotykają się co piątek na jakiejś imprezce w jakimś pubie, kupują sobie drineczka i przy tym drineczku dyskutują sobie o tym, jak źli są ludzie, którzy mają pieniądze. Oj nie, kochanie, to na pewno Cię nie doprowadzi do żadnego dobrego miejsca, o którym pragniesz. Pielęgnując takie przekonania w swojej głowie, nie robisz żadnego postępu. Ja Cię tylko informuję, bo decyzja należy do Ciebie. Nie dam Ci tutaj pewności, że jeżeli wyjdziesz na, na, przed szereg, podejmiesz jakąś decyzję, to całe Twoje środowisko to zaakceptuje, wszyscy będą Ci gratulować i w ogóle gratulować Ci Twojego sukcesu, odwagi i powiedzą, że jesteś świetna, że jesteś taka odważna. Na pewno tak nie będzie. Ale to dobrze. To dobrze. Bo właśnie o to chodzi. Pozwól innym osobom zostać tam, gdzie chcą zostać. Każdy tutaj, na tym świecie, jest wolnym człowiekiem, ma prawo wyboru. Ty nie, przy, nie, nie jesteś niczyją własnością. I tak samo nikt nie jest Twoją własnością. Ty nie możesz decydować za inne, za inne osoby i inne osoby nie mogą decydować za Ciebie. I jeżeli do tej pory myślałaś, że jest inaczej, to przepraszam.
Ale byłaś wychowywana w złym przekonaniu. Pora wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swoje czyny i podejmować decyzje zgodne ze sobą, bo tylko wtedy będziesz szczęśliwa. I ostatnia rzecz, słuchajcie, limity tutaj nie istnieją. Tak samo jak wcześniej powiedziałam, że nie, nie istnieją tutaj ograniczenia, że nie musisz nikomu nic zabierać, <laughs> żeby tobie starczyło, że spokojnie możesz zacząć pomagać innym ludziom, bo to naprawdę do ciebie wróci. I to nie jest tak, że ty pomożesz swojej koleżance znaleźć e, pracę i wtedy jej się będzie lepiej wiodło, a ty będziesz na gorszej pozycji. Nie, przestańcie tak myśleć i zacznijcie sobie pomagać, zacznijcie szerzyć dobro, bo to naprawdę będzie do Was wracało z podwojoną siłą. Na pewno się założę, że kiedyś, kiedy, nie wiem, zaczęło Ci się bardzo układać w życiu, to Ty miałeś takie poczucie, na pewno zaraz coś się rozwali, bo już jest tak dobrze, że tak dobrze to długo być nie może, więc zaraz na pewno się coś musi rozwalić, coś na pewno musi się mi zaraz nie udać, bo już jest mi za dobrze. I to zobacz, jakie Ty masz przekonanie. Ty masz przekonanie, że istnieją ograniczenia, że istnieją limity tego dobrego. Że nie, ty nie, że do Ciebie płynie wielka obfitość boska, że do Ciebie płyną pieniądze, że do Ciebie płyną cuda ze wszechświata, że Ty jesteś chroniona, prowadzona, tylko Ty masz przekonanie, że istnieją tutaj jakieś limity, ograniczenia i że nie może być Ci tak dobrze, więc dokładnie tego będziesz doświadczać, że Tobie tak dobrze być nie może. Powiedzmy, że dostałeś jakąś propozycję biznesową i ta propozycja biznesowa spadła Ci z nieba po prostu. I Ty od razu zaczynasz myśleć w swojej głowie, że coś na pewno się nie uda, że co jak się coś nie uda, że mm, ty, ty sam sobie nakręcasz to, że Ty tego cuda, tej magii, tej boskiej, boskiego cuda nie możesz otrzymać. Bo Ty sobie wyznaczasz granicę, że nie jesteś tego godzien. A jeżeli byś pomyślał, że ja na to zasługuję, jestem dobrym człowiekiem, jestem pracowitą osobą, pomagam innym ludziom i zasługuję na to, żeby to otrzymać, bez problemu byś to otrzymał. Jesteś jedyną osobą, która wyznacza sobie i temu światu, w którym się znajdujesz, jakiekolwiek ograniczenia. Jeżeli zrozumiesz to i zaczniesz naprawdę zwracać uwagę na to, w którym momencie dajesz sobie znak stop, to będziesz łatwo mógł ten znak zabrać i otrzymać wszystko tak. Zwróć uwagę na to, że Ty możesz kreować sobie te ograniczenia z takiego powodu, że Ty na przykład boisz się podświadomie wyjść ze strefy komfortu. Bo na przykład, wracając do tej propozycji biznesowej, załóżmy, że ta propozycja biznesowa dochodzi do skutku i Ty zmieniasz całkowicie swoje życie wtedy. Wychodzisz ze swojej strefy bezpieczeństwa i zaczynasz na przykład podejmować jakieś ryzyko. Możesz sam siebie ograniczać takimi myślami, że coś pójdzie nie tak, tylko dlatego, że podświadomie boisz się wyjść ze strefy komfortu. Więc jeżeli pojawią się takie myśli, to zwróć na to uwagę i pomyśl sobie, dlaczego ja to robię? Czy to są tylko zbędne myśli, które są jak grające radio w tle i nie powinnam się z nimi utożsamiać?
Czy ja to robię dlatego, że faktycznie gdzieś tam boję się może faktycznie odpowiedzialności? Może to jest wyjście poza moją strefę komfortu, dlatego to się pojawia. Popracuj z tym i zobacz, dlaczego to Ci się wybija. Dlaczego ja tak bardzo negatywnie o tym myślę? I na przykład okaże się, że okej, ja się faktycznie boję i to jest jak najbardziej okej, że ja się boję, ale mimo strachu i tak chcę podjąć ryzyko. A te myśli będą grały w Twojej głowie, bo myślimy cały czas, nieustannie. W ciągu dnia pojawia się milion myśli w Twojej głowie, ale pomyśl sobie, że Twoje myśli są jak grające radio w tle i nie mają żadnego znaczenia. Dlatego, że Ty i Twoje przekonania na swój temat, Twój self-concept, Twój self-image, to jak Ty siebie postrzegasz, nie w lustrze, tylko w głowie, jest najważniejsze. Jest wyznacznikiem wszystkiego, co Ci się przytrafia. Nie to, jak Ty patrzysz na siebie w lustrze, jak widzą Ciebie inni, tylko to, jak Ty tutaj siebie widzisz. Wczoraj podczas szkolenia yy, bardzo spodobało mi się ćwiczenie. W sumie to jest takie przekonanie, które możesz sobie na co dzień praktykować. Takie założenie, że jesteś od dzisiaj czystą kartką. Wyobraź sobie, że dzisiaj się rodzisz. Jesteś czystą kartką i nie masz żadnych przekonań. Nie masz przekonań na temat innych ludzi. Nie masz żadnych uprzedzeń. Nic o sobie nie wiesz. Nawet siebie nie znasz. Pomyśl sobie, że nawet siebie nie znasz. Nie znasz swoich reakcji. Nic. I zaczynasz wszystko od nowa. I pomyśl sobie, że Ty jeszcze nic tutaj nie przeżyłeś, nie masz jeszcze żadnego doświadczenia, więc tak jak tutaj przyszedłeś, to zakładasz, że wystarczasz tylko Ty, że jesteś wystarczający, bo to jest boska zasada, z taką przyszedłeś na ten świat. Nie masz jeszcze żadnych doświadczeń, po prostu przyszedłeś tutaj dzisiaj, jesteś czystą białą kartką, nikt jeszcze na tej kartce nic nie zapisał i Ty tylko wiesz, że to, co masz, czyli tylko Ty, to jest wystarczająco. Nic więcej Ci nie potrzeba, bo taki, jaki jesteś teraz, zasługujesz na każde błogosławieństwo ze wszechświata. I otwórz się na cuda, po prostu pozwól, żeby te cuda wkroczyły do Twojego życia i zaczęły się dziać. Pozwól sobie samemu na to, bo tylko Ty sobie tego zabraniasz. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego filmu coś dla siebie. Zapraszam Was również na moje pozostałe media społecznościowe i widzimy się niedługo. Buziaki!